Witajcie, dzisiaj przedstawię Wam pięć aplikacji do Twittera. Pierwszą z nich jest Carbon, w wersji drugiej już. Pierwsza wersja była taka dosyć okrojona, chociaż druga też nie jest dużo lepsza. Co jest fajne w Carbonie, no, są piękne animacje i jego prostota. Jak widzicie, wszystko pięknie się animuje. Jest bardzo płynny. Trzy nowe tweety. E, minusami. Minusami Carbona jest brak powiadomień w czasie rzeczywistym. Tu jak widzicie, ma wewnętrzną przeglądarkę, co jest fajne. Można uży-, użyć, że tak powiem, nie trzeba zewnętrznej. Niestety nie ma tweetmakera, nie ma powiadomień w czasie rzeczywistym. Częstotliwość jest taka, jak widzicie. Też przy pięciu minutach podejrzewam, że może się coś tam zwiesić. Zbyt dużo zapytań do serwera. No jest jego, <clears throat> to jego bardzo duży minus. No nie jest niestety prze-, przetłumaczony na nasz język. Dodatkowo od dłuższego czasu nie miał jakiejś aktualizacji, chociaż z tego co czytałem, deweloper mówił, że będą. No ale konkurencja nie śpi i już dawno przegoniła. Pokazuję go bardziej jako ciekawostkę niż, niż aplikację, z której ktoś by chciał korzystać. Bo bez pusha, no to według mnie nie jest, nie jest dobra aplikacja. Do Twittera przynajmniej, jeśli chcemy być na bieżąco. Następną aplikację, którą, którą chcę Wam zaprezentować, to jest jedna z najlepszych aplikacji jak do tej pory na Twittera. Jest to Robird. Robird doczekał się odsłony drugiej właściwie. Co w nim jest fajnego? Jest mega płynny. Ma wi-, ma powiadomienia push. No niestety nie posiada tych wszystkich bajerów, które ma oficjalna aplikacja, więc nie dowiemy się, czy ktoś polubił naszego tweeta, czy ktoś nas zaczął śledzić, czy zaczął, czy retweetował naszego tweeta. Niemniej jednak aplikacja jest godna polecenia.
Oczywiście ma <clears throat> dwa motywy, czarny i biały. Białego Wam nie zaprezentuję, gdyż z białym tłem niestety autofokus nie chce się wyostrzać. Jest, no tutaj jak widzicie, wspomnienia, później są demy, ale no tam Wam nie będę pokazywał niestety. Tutaj macie wszystko, co, co chcecie ewentualnie zobaczyć. Na górze mamy ustawienia. I tak jak mówiłem, posiada Tweetmakera, możemy wybrać, z jakiej usługi zdjęć hostu chcemy korzystać. No ma wszystko. Niestety nie jest po polsku, chociaż wiem, że deweloper szuka ludzi do mm, przetłumaczenia tej aplikacji i idzie to mu całkiem, całkiem mm, sprawnie. Oczywiście mamy wyciszenia hashtagów bądź użytkowników. Widzicie, tu jest streaming na żywo, możemy go tylko po Wi-Fi. Zaznaczamy, co chcemy. Ma obsługę smartwatcha Pebble. Możemy wybrać własny dźwięk notyfikacji. Jak dla mnie jest bardzo, bardzo fajny, ładny. Osobiście sam z niego korzystam, chociaż wydaje mi się, że drenuje dosyć mocno baterię. Tak mi się wydaje i chyba, że tak powiem, mam rację, bo korzystając z innej aplikacji po prostu bateria dużo dłużej trzymała, mimo tego, że Note ma naprawdę fajną baterię. Kolejną aplikacją jest Tweetings. Ta aplikacja była aplikacją, którą bardzo długo używałem. Ma push, powiadamia nas też o retweetach, ulubionych i całej reszty. Niestety powiadamia nas tylko w pasku powiadomień. Nie zobaczymy tego w samej aplikacji. Ma także dwa, dwa typy powiadomień, dwa, dwie skórki, tak? Jasną i ciemną. Jest w miarę szybka, posiada push, posiada push, posiada ustawienia. Jak widzicie, część jest tutaj po polsku, chociaż większość jest niestety po angielsku. Posiada obsługę dwóch kont, co niektórym może się przydać. Eee, tutaj widzicie wszystko, co chcecie.
Tam jest auto refresh. Yy... Widzicie, ma wszystko, co yy, aplikacja do Twittera powinna mieć. Łącznie z push, co tak jak mówię, jest bardzo fajne. Jest dosyć często aktualizowana, co też jest fajne. Jest płatna. Tak samo jak i Robird, o czym zapomniałem wspomnieć. Kosztuje parę złotych. No nie jest to jakiś ten ogromny wydatek, ale proponuję, że tak powiem, jeśli komuś się spodoba, kupić, bo nie będzie mm, żałował. Gdzie próbuję zrobić tweeta. Zaraz zobaczymy, czy ktoś mi poodpowiada. Co prawda nie mam nigdzie push na razie tu ustawione, bo to by było tysiąc aplikacji. Minusem jest, o, widzieli, słyszeliście, ma taki właśnie dźwięk powiadomień o wysłanym tweetie, co według mnie też jest fajne. Zaraz zobaczymy. Ok. Wystarczy. Zobaczymy, czy ktoś coś odpowie. Kolejną aplikacją, którą chcę Wam pokazać, jest Fenix. Fenix jest bardzo nową aplikacją. Powiedziałbym, że nawet w fazie alfa, gdyż jest dostępny tylko i wyłącznie po zarejestrowaniu na Google Plus do testów. Jest inny. Jest bardzo szybki. Chwilowo nie da się ustawić nawet własnego dźwięku powiadomień, za to ma push. Push jest tylko do D M-ów, który wszedł wczoraj, i do, do całej reszty, czyli do, do wspomnień o nas. Można poustawiać sobie, jeśli ktoś nie chce push, wszelkiego rodzaju czas do... Widzicie, tutaj jest ciach. Tu mamy co ile chcemy, żeby nam odświeżał. Ja mam przeważnie na manual. Ma wbudowaną przeglądarkę. Yy, oczywiście mamy co chcemy.
Robimy to tak. I tak jak mówię, nie, nie da się niestety ustawić własnego dźwięku. Jest mało, mało ustawień jeszcze, chociaż, że tak powiem, aplikacja jest bardzo często uaktualniana. No jeśli faktycznie będzie wszystko, co w reszcie aplikacji, to chyba będzie moja aplikacja na co dzień, bo jest bardzo, bardzo szybka. No, sporo szybsza niż reszta aplikacji. No minusem jest niestety pisanie na dużych ekranach przynajmniej. No, widzicie, na Nocie, to prawda, to jest akurat Nexus, ale na Nocie musiałbym się nieźle namęczyć. Oczywiście przerzucając mamy wszystko, co chcemy mieć. Możemy polubić tweeta, odpowiedzieć. Możemy zobaczyć, z czego zostało wysłane. O, i widzicie, to jest bardzo fajne tutaj jeszcze, bo pokazuje nam konwersację. Jest super rozwiązane. Według mnie jedną z najlepszych. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy pokazuje całą, czy coś ginie. Jednak wydaje mi się, że pokazuje całą konwersację. Nic nie ginie, więc jak najbardziej, jeśli chcecie testować, polecam. Pod filmem postaram się wrzucić link do, do społeczności Google plus. Ostatnią aplikacją, którą chcę Wam pokazać, jest Talon. Talon jest w wersji beta, ale jest płatny. Talon posiada wszystko to, co aplikacja do Twittera posiadać powinna. Dodatkowo wygląda bardzo ładnie i ma bardzo ładne animacje. Wyświetla nam no wszystko, jak widzicie. O, widzicie, no tutaj obie te aplikacje mają ustawione, więc w obu dostałem w czasie rzeczywistym. Tu przechodzimy, o, jak widzicie, tu jest od Piotra powiadomienie. Co ciekawe ma Talon. Talon ma bardzo ciekawą rzecz.
boczne okienko. No, nie bądź taki. Które pokazuje nam wszystkie interakcje. Nie tylko mentiony, wspomnienia o nas, ale także kto dodał tweet nasz do ulubionych, retweety. Generalnie fajnie. Nie pokazuje nam to tak jak zwykła aplikacja do Twittera w, w naszym timeline'ie, ale działa to bardzo fajnie. Minusem niestety jest to, że jeśli mamy na noc wyłączony telefon bądź niepodpięty do sieci, nie wszystkie tweety są wczytywane. Na to jest sposób, zaraz Wam go pokażę. Nie jest być może jakiś, że tak powiem, zbyt wygodny. Mam nadzieję, że autor to poprawi. Jest po polsku i to jest super. I teraz gdzie to jest, bo nie pamiętam. To nie tu. Jak widzicie, wchodzenie do menu jest fajne. Aktywny talon. I to jest właśnie ta opcja. Wypełnij luki czasu. Więc gdy rano się budzimy, nie mamy wszystkich tweetów, musimy wejść w menu i ustawić to, wtedy tweety wrócą. Jest to trochę uciążliwe, chociaż ja wiem, idzie się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że ta opcja będzie na osi czasu i jak w innych aplikacjach. No zobaczymy. Talon też dosyć, dosyć często jest aktualizowany. Naprawdę warto, warto zakupić, mimo tego, że jest to beta. Jeszcze pokażę Wam, jak konwersacja wygląda. Widzicie, tu jest tweet, możemy mu odpowiedzieć, dodać do ulubionych, przekazać dalej. Robimy tak i mamy konwersację. Polecam. Polecam szczerze, jeśli lubicie nowości. Wiem, że wielu z Was pewnie korzysta tylko i wyłącznie z natywnej aplikacji do Twittera, która mi osobiście nie odpowiada, mimo tego, że ma wszystkie te bajery, to jednak jest brzydka. Jest brzydka, jest mało funkcjonalna, te kreski, kropki i cała reszta mi nie odpowiada. Tak jak mówię, obiecałem ten film dosyć dawno temu. Powiem tak, postaram się go zrobić w dwóch częściach, bo mam jeszcze trzy aplikacje, które chciałem Wam zaprezentować. Nie są tak popularne, jednak myślę, że, że dają radę. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia następnym razem.